Siemanko, dzisiaj takie w miarę krótkie nagranie, ale na pewno komuś się przyda, jako że mamy tutaj takie urządzenie. Ogólnie Wam pokażę, co to jest, bo tutaj naklejeczka jest ściągnięta. Ogólnie jest to Dragy, model DRG69, czyli pierwsza wersja tego urządzenia, jako że to urządzenie mam od nowości już 6 lat i w sumie było to urządzenie chyba, które jako pierwsze zostało pokazane w języku polskim na YouTubie i w sumie chyba zaraziłem dość sporo osób tym urządzeniem, jako że teraz no powiedzmy jest to taki jeden ze standardów, jeśli chodzi o rzetelność pomiarów, jeśli chodzi o przyspieszenia i naćwiarę, czy tam nawet jako lap timer na torze. Jako że wcześniej, no 6 lat temu, jedyne w sumie chyba takie urządzenie, które było dostępne, był to Race Logic i wszystko inne w sumie, nieważne czym byście nie zmierzyli, przyspieszenie było tak naprawdę ignorowane. Nikt wam nie wierzył, że była to prawda i tak dalej. Teraz no trochę czasy się pozmieniały, tych urządzeń jest o wiele więcej niż tylko Dragy, ale Dragy jest to taki jeden chyba z popularniejszych. Ja go używam na bieżąco. Używałem go do pomiaru naprawdę szybkich samochodów, ale tak samo i do jakichś tam zwykłych, powiedzmy samochodów, w których robiłem mapę i zrobiłem na przykład pomiar przyspieszenia przed wykonaniem remapa, czy tam chip tuningu i po wykonaniu i porównywałem czasy, o ile się polepszyły. I ogólnie tak, no teraz po tych 6 latach no wiadomo, że coś musiało się popsuć. Niektórym się to dzieje szybciej, niektórym, no nie wiem, jeszcze się nie wydarzyło. No mi się wydarzyło teraz. Tak jak mówię, po 6 latach skończyła się bateria. Napuchło się jej troszkę i nie trzyma w ogóle prądu. Została zamieniona na kompletnie nową i urządzenie zostało z powrotem ożywione. Także myślę, że komuś na pewno się przyda takie nagranie. I co? Przechodzimy do dalszej części nagrania, gdzie pokażę Wam, jak ten cały proces przebiegał. Dobra, tutaj ogólnie nie jest to jakoś bardzo skomplikowane. Musimy przede wszystkim ściągnąć tutaj tą naklejkę od spodu, jako że tutaj mamy ukryte dwie śrubeczki. Tutaj te dwa metalowe elementy są to po prostu magnesy. Także naklejeczka ściągnięta. Odkręcimy sobie te śrubeczki. Dobra, teraz jakiś mały śrubokręcik i tutaj można to podważyć, jako że są takie jakby haczyki.
Dobra, i co my tu mamy? Widać płytkę i widać bateryjkę, ale jest to tam w kąciku jakoś przyklejone. Także trzeba to jakoś delikatnie odczepić. Ewentualnie chyba zrobię tak, że po prostu tą płytkę chyba całą po prostu odkręcę. Widzimy bateryjkę. Jest to bateria 40, 20, 50. Widać, jak ona jest napuchnięta i tutaj aż te elementy się po prostu zaczęły w nią wbijać. Zresztą ten Dragy był taki cały już napuchnięty. Zresztą widać tutaj jeszcze po plastiku, on też się zrobił już taki półokrągły. Także co, muszę zobaczyć sobie, ile tutaj mam kabelków przy nowej bateryjce, bo nie wiem, czy będę ją lutował bezpośrednio na płytkę. Tak, są dość spore. Czyli będę po prostu bezpośrednio na płytkę wlutowywał się z tą bateryjką. Dobra, odkleiłem to, ale ogólnie lepiej to robić jest na ciepło, w sensie podgrzać to trochę, jako że ja tutaj mam może, nie wiem, jest może z 5 stopni. Także dość zimno i to wszystko jest takie stwardniałe. Także warto to lekko sobie podgrzać albo robić to gdzieś po prostu w mieszkaniu, żeby była temperatura powiedzmy tam pokojowa. Także co, teraz muszę tutaj oderwać tutaj te kabelki. Się oderwać od tego kleju. Tutaj sobie oczyszczę ten klej i zaraz je od drugiej strony tutaj odlutuję. Tutaj też, żeby się nie bawić teraz z tą bateryjką, odetnę sobie te kabelki. Także to do utylizacji. Teraz trzeba jakoś ten klej ściągnąć. Nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, czy tego trochę nie podgrzać sobie teraz właśnie gorącym powietrzem. Bo szczerze mówiąc, to ten klej trochę taki twardy, prawie jak plastik.
O, dobra. Jest to klej na gorąco jednak, <laughs> bo się właśnie rozpuścił, przykleił mi się do palca. Dobra, czyli trzeba to normalnie zdjąć. Dobra, chyba w miarę spoko powinno. Dobra, kabelek odlutowany. I teraz co? Dolutuję po prostu świeże kabelki, te od bateryjki. I w sumie gotowe. Tylko nie wiem, czy najpierw nie oczyścić sobie tych otworów trochę, ale chyba nie ma potrzeby. Bateryjka przylutowana. Teraz tak, wkręcimy to z powrotem w obudowę. Tutaj były te króciutkie śrubeczki. I szczerze polecam robić to w temperaturze pokojowej, bo z zimnymi rękami troszkę ciężko to wszystko tak precyzyjnie składać. Dobra, i teraz tak, tutaj ta obudowa. Nie wiem, czy jest różnica, którą to idzie stroną, czy w obydwie strony jest tak samo, bo sobie nie zaznaczyłem. Ale chyba nie ma różnicy. I tutaj tego kleju jeszcze coś tam jest. Nie będę dawał żadnej taśmy dwustronnej, świeżej ani nic. Jako że za bardzo to chyba na nic nie wpływa. Także po prostu tak to pójdzie. I tutaj teraz te kabelki, one powinny się jakoś podwinąć.
Dobra. W sumie nie sprawdziłem sobie, czy ta bateria naładowana jest, czy nie. Ale coś tam prądu powinna chyba mieć. Na szybko tylko podłączę sobie kabelek, zobaczyć, czy się obudzi urządzenie. No dobra, zaświeciła się dioda. Także odepnę to na razie i zobaczymy, czy się połączy z telefonem. Dobra, Dragy. Jedyne, co tutaj mnie wkurza czasami, to właśnie ta reklama startowa. No ale co zrobisz? Dobra, teraz co? Połącz. No dobra, i jest połączony. Ściąga satelity. Nie wiem, ile jest baterii, bo mówię, nie sprawdziłem sobie, czy ta nowa bateria jest naładowana. Ale chodzi o to, czy się w ogóle połączy, bo na starej to bez podłączonego kabelka no nawet się nie łączył po prostu. Próbował się łączyć i od razu wszystko gasło. Ale dobra, jest połączony i bateria nawet cała niby. Także ogólnie działa. Także zrobię jakiegoś testa na szybko. I wygląda na to, że Dragy uratowany. No dobra, tutaj mamy kawałek testowy. Temperatura na zewnątrz 0 stopni. Tutaj mam Dragiego, położę go gdzieś tutaj obojętnie, żeby sobie leżał. Odpalamy aplikację. Jak zawsze ta reklama, no ale co zrobić? Dobra, łączymy się. Dobra, podłączył się, tam się zaświeciło światełko. Update'uję satelity. Dobra, włączę jeszcze w międzyczasie tylko dźwięki. Jeszcze są niskie satelitki, także poczekamy, aż złapie sygnał ładnie. Może najpierw w sumie położę go tutaj na podszybiu. Niech sobie tam łapie sygnał.
I zaraz zobaczymy, ile mu zejdzie, żeby się rozpędzić do setki. I tam może jeszcze, nie wiem, jakąś elastyczność silnika sprawdzimy. Szału tutaj nie będzie, no bo ten kloc waży chyba 2420 kg, jeśli dobrze pamiętam. Ostatnio go ważyłem ogólnie, także no prawie 2,5 tony. Także do osobówek może nie ma co porównywać, tym bardziej, że tutaj oponka tak samo jest chyba 2,65 szeroka, no i 4 kapcie mamy takiej szerokości, do tego stały napęd na 4 koła, blokady, reduktor, a także to wszystko waży. Dobra, mamy satelity złapane, sygnał pełny. Także co? Tutaj gdzieś było nagrywanie. Tutaj mamy nagrywanie. Także co, przełączam się na tą kamerę i zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to działa, czy nie działa. Dobra, udało się zrobić pomiar. Co prawda zawyżony, no bo tutaj na starcie stracił przyczepność i zanim się deaktywowała trakcja i zapiął blokady, no to powiedzmy, że tą podejrzewam sekundę to tak lekko stracił. Także od 0 do setki 9,4 sekundy. Podejrzewam, że do ósemki bez problemu można by było zejść. Na 1/4 16,5 sekundy. Zresztą tutaj zobaczcie sami. I tutaj jeszcze jak widać pomiar był robiony, lekko tam jest pod górkę. Nie wiem, tutaj pokażę, ile jest nachylenie. Tak, nachylenie jest 5 stopni, także no lekko pod górkę. Także myślę, że to chyba nie jest źle jak na takiego kloca, bo tutaj nie mamy co porównywać do takich osobówek lekkich, bo no, trzeba wziąć pod uwagę, że to waży 2400. I tutaj zobaczcie jeszcze na starcie. Jak widzicie, no stracił. Stracił trochę. Spróbuję Wam to zrzucić, żebyście mogli sobie oglądnąć. I tutaj jeszcze elastyczność silnika. Od 50 na przykład do 120. 50, 120, 10, 10,6 sekundy. Także jest to czas mniej więcej jakiś taki, powiedzmy, Golf GT TDI. 2 litry w TDI-ku, tam chyba one mają 150 koni. Też podobne czasy robią. Także no chyba nie jest źle. Także co, ja Wam to zrzucę, zobaczycie sobie i uważam, że urządzenie odratowane. Mam nadzieję, że w tym roku się przyda, jako że mam kilka ciekawych pomysłów na ten rok, żeby Wam coś ponagrywać. Także co, w tym nagraniu zobaczcie sobie to, co pomiar był i to będzie na tyle. Także do następnego. Na razie, cześć.
60. 100. 400 meter.